Siemaneczko, jestem P P J M Games. Witam was w Farming Simulator dwadzieścia dwa. Dzisiaj wapno. Po jęczmieniu, jak widzicie, kostki pozbierane, uzbierane, kasy trochę zniknęło z konta, ale jest to spowodowane jedną rzeczą. Pokażę wam. Nie patrzcie się, jak tam to wszystko stoi, bo to było zrobiłem na spontanie. Kupiłem sobie taką wiatę z D L C, nie mylę, która pokazuje, ile mam belek, jakiej pojemności i co mogę wpakowywać. Kostek mam aktualnie sto czternaście kostek pakowanych po osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt, więc myślę, że jeszcze tak z przyczepa może max, max dwa powinno być wszystkiego mm, wystarczająco. Dobra, no nie będę przedłużał, lecimy tutaj yy, z tym wapnem, bo naprawdę tej roboty mam tyle, że nie chce mi się myśleć, kiedy ja to skończę. Ogólnie, a tak ogólnie też jak widzicie starego case'a spalamy sobie do yy, wapniaki. Ja mówię, zresztą stoi przy paszowozie. Niech sobie trochę ten sprzęt poczciwy porobi, tak? Yy, mówię, mimo tego, że umiem summa summarum najwięcej mam makonik, ten case też bardzo jest yy, wydajny, jakby nie patrzył, z tego względu, że yy, ma dwieście sześćdziesiąt dwa konie, tak? Yy, więc jeszcze jest pole do tego, żeby ten ciągnik porobił, ale mam sentyment, bo to jest praktycznie pierwszy, można powiedzieć, ciągnik, który został kupiony i najdłużej siedzi na serii i on zostanie do końca, więc dlatego mam taki sentyment, więc mówię, przepalimy, zobaczymy, co to wszystko wydaje, ogólnie wyda. Mam nadzieję, że wszystko fajnie będzie. Yy, mówię, wracając jeszcze do tego budynku tamtego właśnie z tutaj słomy. No tak, tak to lipnie postawione jest, yy, mogę powiedzieć, ponieważ to dosłownie było postawione pięć minut temu, na spontanie, yy, pięć dziesięć może minut temu, dobra, tak było postawione, żeby po prostu już tą słomę gdzieś składować, by nie martwić się yy, o to, gdzie ją trzymać. Kurwa się kręcę teraz za mocno tym case'em. Yy, żeby po prostu już było gdzie ją składować, tak? Więc yy, lepiej jak nie na magazyn, więc wolałem przy magazyn postawić te trzydzieści jeden tysięcy ogólnie wyszło w zrównaniu terenu. Nie jest, nie jest to duży koszt, ale na pewno przyda mi się taki magazyn właśnie, żeby po prostu po części od, odciążyć tego save'a, można powiedzieć, bo naprawdę ten save trochę jest obciążony tymi wszystkimi maszynami, rzeczami, więc no trochę słabo to wyglądało. Teraz myślę, że chociaż pod tym względem będzie troszeczkę lepiej, dlatego wiecie, summa summarum ja robię też yy, wszystko pyzna, tak? Z tego względu, żeby nie lagowało na save'ie.
Wiadomo, że pryzmy ogólnie same sobie nie lagują. Więc dlatego mm, mam zrobioną te pryzmy, ale no jeszcze raz powtarzając, yy, postawiłem tylko to wyłącznie po to, żeby nie lagowało. I myślę, że tak to zostanie, że nie będzie lagować. Yy, no bo jednak tych F P S-ów lekko ucieka. No co do serii, no chodzicie, dwadzieścia dwa tysiące na koncie, wózek zasypany. Mm, mam nadzieję, że ogólnie tej kasy wystarczy. Akcja ogólnie, która była zaczęta dwa odcinki temu, jeszcze nie jest skończona. Jest już tam bliżej powiedzmy końca niż początku, można powiedzieć. Mm, bo jesteśmy już za połową ogólnie mm, ścięciem, więc myślę, że piątek, jak dobrze powiedziałem, będziemy, będzie, będziemy pewnie mieli odcinek z tej uprawki tutaj e, właśnie e, tak po tym jęczmieniu. I yy, pewnie będzie październik. Na październiku trochę będzie bardziej więcej roboty, bo trzeba będzie podasiać zboża. Trzeba będzie poogarniać wszystko, więc troszeczkę tego, tej roboty będzie. Ale jestem w stanie, myślę, w pięćdziesięciu procentach, więcej, w siedemdziesięciu procentach jestem pewny, że w, <clears throat> w właśnie yy, sobotę, mam nadzieję, sobotę chyba, no uda się ogarnąć yy, to, żeby przewinąć sobie już to na październik. Więc myślę, że to będzie zrealizowane w październiku. Ja sobie tak zrobię, bo to mogę G P S-em sobie dokładnie tutaj wjechać. Uuu. Yy, mówię, yy, będziemy pewnie mieli sobotę już przewinięcie na yy, właśnie początek, yy, sobotę przewinięcie na październik. Będziemy mieli trochę tej akcji więcej, mówię dla siebie. Yy, bo na ziarna, przepraszam, za aniołki i trawy, więc trochę tego roboty będzie. No ale jestem, myślę, że pewny, że no, do końca tygodnia pewnie przyszłego pewnie zostaniemy na październiku, tak mi się wydaje. No bo teraz raczej nie zdołam rady tyle ogarnąć. Mm, codziennie te odcinki były wraz <clears throat> właśnie drugimi odcinkami, które są na kanale. Taki no, plus i minus powiedzieć, że jest. Ale no nie jest tragicznie. No nie powinno być aż tak źle. Czekajcie, jeszcze muszę sobie coś zobaczyć w telefonie.
Akurat sobie będziemy mogli chyba do pizza dosypać. Ogólnie chyba mm, no, za czasu. Z tego co widzę. Czy będę musiał złożyć? Czy nie będę musiał złożyć? Dobra, to jest gra, więc możecie uznać troszkę za mniej realistyczne, ale wiadomo, to jest taka gra, bynajmniej w tym save'ie. Tak sobie to będzie dobrze. Yy, lecimy. My trochę późno, dla, dla mnie, nagrywek się zrobiło. Ale jest dziesiąta godzina. Yy, bo naganiałem sobie The Walking Dead właśnie dzisiaj. I ogarniałem sobie właśnie save'a, więc chwilę czasu musiałem poświęcić na to, żeby to ogarnąć. Poczekajcie, sobie podkręcę, żeby się nie drzeć. I to blisko monitora nie mieć. Yy, no i ogarniam sobie save'a. No to chwilę czasu mi spędziło, sens powiek, można powiedzieć. No ale jest dobrze. Teraz. Yy, udało się ogarnąć. Tak widzę, że klapy nie zamknąłem. Nie włączyłem wapniarki. Nie wiem, ile czasu będziemy mieć, dwa pola powinniśmy raczej ogarnąć wapnem na tym te mniejsze pola. Oprawka będzie po tych, po tym większym polu, żeby nie było, wiecie, tego samego. Yy, chociaż ogólnie myślę, że nie było tutaj żadnej akcji na tym dużym polu, yy, więc poprawka będzie jak najbardziej wskazana. Jak to zrobić. Więc mówię, jeszcze piątkowy odcinek będzie z oprawki. Ja będę miał przez ten czas, żeby chyba ogarnąć czas. Ja będę miał czas, żeby ogarnąć będzie. No i będzie już moim zdaniem elegancko. Co będziemy więcej robić, to nie wiem. Ciekawy jestem. Eee, jak muszę sobie rozplanować czas. Mniej więcej co mogę na tych polach porobić. No bo na pewno po jęczmieniu, który był ścinany właśnie po jęczmieniu owsie, yy, który był ścinany, no tam będzie prawdopodobnie w dziewięćdziesięciu procentach soja. Ewentualnie soja, tego już jeszcze yy, nie myślałem w stu procentach. Jedno właśnie z dwóch. Yy, albo sorgo, albo soja. Jest takie dwie <clears throat> I uprawnie na zastanawiają, jak to zrobić. Ogólnie też czuję, że trochę mnie lekko bierze, a teraz jestem trochę nie za bardzo będę pewnie, czy nagrywać będę, tylko czekam jaką efektywnością. Hmm, jeszcze matka yy, na dwa tygodnie do środki, więc yy, to będzie trzeba. Choć już pojechała ciepły. Jak to oglądacie? Mm, więc mm, więc mm, trochę mnie rodzajem gospodarce. Ale myślę, że dam sobie radę z tym, z tym nagrywaniem i ogólnie w gospodarce. A to bez. Będę się na razie jakoś myślał o tym. Yy, I co? Mm, jak wspomniałem, będzie uprawka. Przewidujecie. Yy, słonecznik prawdopodobnie pójdzie pierwszy pod kosę. Można powiedzieć, bo yy, jak summa summarum teraz dużo przybyło. Jest to pewnego dużo do cięcia tego słonecznika. Więc prawdopodobnie teraz słonecznik pójdzie pierwszy pod kosę. Yy, no i pewnie soja później będzie. Więc po słoneczniku prawdopodobnie będzie jęczmień, więc będzie uprawka. Ewentualnie będzie bezpośredni siew jęczmienia po słoneczniku, więc zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Yy, tego jeszcze dokładnie nie wiem. Wiecie, no ewentualnie pola, które będę mógł, będę nagrywał, no to będę uprawiał, a które będę, a które będę później nagrywał, będę uprawiał, pewnie, a których nie, to pewnie będę się pojawiał bez, bez łuku, że tak powiem. Znaczy bez żadnej uprawki, żeby po prostu szybciej to nadgonić. No, to jest chyba, się nie jest chyba sto dziewięćdziesiąty trzeci odcinek. Ogólnie fajne tempo, bo praktycznie mamy czterdziesty drugi odcinek z rzędu, praktycznie można powiedzieć, że grudzień i ten styczeń na razie fajnie się trzyma. Te odcinki są codziennie, co mnie naprawdę zadowala. Dlatego te spontaniczne takie są, mm, takie posunięcia to takie są właśnie typu jak w poprzednim odcinku, dwa odcinki temu zakup yy, pola, w poprzednim, czyli wczorajszym był yy, siew łąki właśnie, ponieważ yy, jak powiedziałem na odcinku, przerywana będzie łąka aktualna, która jest yy, na właśnie powiększenie, może wiecie, może nie wiecie, tu już jest wykopione. <clears throat> No i zostają tutaj na górze zostaje mi raptem jedno pole, przepraszam, dwa pola. Dwa pola nam zostają i zostają nam jeszcze dwa tutaj. Dobrze liczę.
Zostaną cztery pola. Więc prawdopodobnie finalny werdykt pewnie będzie jeden sezon i pewnie drugi sezon. I to będzie pewnie wszystko. Jeśli tak będę ogólnie miał w planach. Zobaczymy. Może tak będzie, że um, jednakowoż może być tak, że wykupimy tylko i będziemy kończyć. Nie wiem, zobaczymy. Um, po prostu. Im więcej zrobię, tym mam nadzieję, że będzie dobrze. A mam w głowie to, żeby po prostu ogarnąć to do marca. Ten sejma skończyć. Czy do połowy, czy końcówce, ale w marcu skończyć. Chociaż patrząc w takim tempie nagrywania, jak teraz, codziennym, do marzec, to macie luty dwadzieścia osiem plus marzec trzydzieści jeden, jak się nie mylę, albo trzydzieści, powiedzmy, powiedzmy sześćdziesiąt jeszcze odcinków może mm, być skończony tu w miarę szybko. A najpóźniej, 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 dosłownie najpóźniej chciałbym to zrobić w kwietniu. Ale jak się tempo zatrzymam, to myślę, że w marcu będziemy mieli skoń-, skończoną tę serię, będziemy już mieli prawdopodobnie tylko jedną serię wtedy z farminga. Zresztą chyba z tego co widzę, że właśnie to jest mój z jednej strony minus, z drugiej strony plus może. Bo nie zajmuję się nie wiadomo jakimi ilościami serii. No a z drugiej strony to jest troszeczkę minus, że aż tak mało serii, bo mam tylko jedną serię farminga. Yy, co mnie właśnie trochę, no, boli mnie z jednej strony, z drugiej no nie ma tego parcia, żeby napinać, napinać się yy, na siłę, żeby tu nagrać, tam ogarnąć pewnie jakiegoś save'a. Ale spokojnie, yy, przez niedzielę dokończamy save'a i prawdopodobnie już od połowy tygodnia, przyszłego tygodnia będziecie mieli prawdopodobnie już drugą serię na kanale z farminga. Yy, wiadomo, jeśli człowiek miałby stricte takie wolne zajęcie, żeby mógł sobie usiąść yy, i nagrać, yy, znaczy miałbym taki zawód, że po prostu, wiecie, przyjdę do roboty, włączę yy, robotę, przychodzę i sobie siadam, powiedzmy na cztery godziny, bitek cztery godziny sobie ogarniam i nagrywam, to spoko, jeszcze by to bardziej było racjonalne niż tak powiedzmy takie rozbicie czasowe, yy, jak to jest w gospodarce. Mm. A tak to wiecie, muszę jednak yy, trochę szachować tymczasem. Największy czas mam właśnie najprędzej to mam właśnie w nocy, znaczy w nocy wieczorem, ewentualnie wcześniej rano, przynajmniej pod względem wrzucania. No bo później to już yy, za bardzo mam tego czasu i pewnie tak wychodzi, że <clears throat> Nagrywam sobie dwa odcinki. Renderuję jeszcze tego tej wieczorem, czyli dzisiaj jeszcze będę się rodził do jedenastej, a muszę wstać o czwartej. Zajebiście. Można powiedzieć, nocka przejebana. W pewnym sensie. No ale trudno. Bije się to niedługo. Eee, no i co? Ale myślę, że w piątek będę miał troszeczkę luźniej, ale zobaczymy. Eee, jak to wyjdzie. No i co? Eee, Eee, będzie już w dziewięćdziesięciu procentach w przyszłym tygodniu. Jak to wyjdzie finalnie? Miało być od razu intro. W głowie fajne. Znaczy nie wyjdzie. Hmm, się postara, można powiedzieć. Ale raczej wątpię, żeby tak ładnie mi to wyszło, jak niektórym. Więc yy, pewnie intro nie będzie to, co było zamierzane z początku samego. To nie będzie nie wypał, tak powiem. Yy, więc moje zapowiedzi, które były zajebistą serią, miały być prawdopodobnie, yy, znaczy seria prawdopodobnie będzie dobra. Yy, tylko to intro, które miało być, no nie idzie tak, jakbym chciał. Więc yy, dlatego z tym wszystkim tak idzie, jak to idzie. <clears throat> Ale zobaczymy. No wiecie, ja chcę pewne intro zrobić, żeby powiedzmy na pierwszym odcinku, a już w drugim odcinku już sobie to ruszyć ewentualnie. Zresztą takie intro, co chciałem, to na tym pierwszego wrzucić, można byście nawet nie wiedzieli co i jak, dlaczego. Bo w sumie tutaj też można by sobie intro zrobić, ale jakoś nie jestem tutaj już, nie chce mi się kombinować. A się też muszę nauczyć tego intro robić, można powiedzieć, montować fajnie tak te intro. Zaś intro to chyba miałem, nawet nie wiem, czy miałem w jakiejkolwiek grze intro. Tak się teraz zastanawiam. Eee, a chyba trzeba będzie tak niedługo kiedyś pomyśleć nad takim właśnie intrem mm, ogólnym. Na pewno muszę baner sobie zmienić, jakieś tam fajne zrobić. Ale nie wiem, czy to tak będę umiał zrobić. Eee, sobie ładnie banerki i tak dalej. Eee, znaczy baner, no bynajmniej te wymiana tego tła. Wiadomo, to jest dziewięćdziesiąt procent yy, wszystkiego to jest miniaturki na kanale, a drugie, a, a drugie dziewięćdziesiąt powiedzieć, a dziesięć procent to jest właśnie tak wszystko, co się mówi i równo to samo jest, jak macie tło nawet na awatarach, jakiego macie i macie tło właśnie w, w formacjach chyba w ogólnym kanale, więc no, jest to dość grubo. Dobra, nie będę przedłużał, bo chcę to jeszcze wędrować, a ja się przecież więc w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.